Piękna woda, czyściutka. Aż miło popatrzeć, żeby taka latem była, jak się kąpią. Cześć, witajcie. Dzisiaj pierwsze wyjście z Equinoxem, nowiuśkim wykrywaczem. Trochę musiałem pobiegać, żeby się rozgrzać, bo strasznie zimno jest. Ale jestem strasznie zajarany, bo dzisiaj na pewno znajdę jakieś skarby. No, wykrywacz chyba był warty tej ceny, bo wydałem kupę szmalu. Ale wszyscy mówią, że praktycznie on sam szuka. Wychodzi się, a skarby się same znajdują. Do ataku, moi drodzy. Zaczynam poszukiwania. Jak widać, teren do obejścia dosyć spory. No i cóż, tak jak mi mówili, skarby będą same wpadać w moje ręce. Nakopię dzisiaj sporo tych skarbów. Jeszcze nie wiem, na co je przeznaczę, co z nimi zrobię. Jeżeli będzie dużo pieniędzy, to nie wiem, kupię jakiś może, nie wiem, samochód albo mieszkanie. No zobaczymy, ile dzisiaj nazbieram. No i co? Miało być tak kolorowo. Chodzę już tu 2 godziny i nic. A miał sam wszystko znajdować. Nie, taka lipa. O, ten wykrywacz to jest do kitu, nawet gołębie płoszy. Hello? Ty jesteś od Odyna? Nie, to nie ma co. Ja może zadzwonię jeszcze do tego sklepu. Się zapytam, o co tam chodzi. To jest też niemożliwe. Tyle kasy wydane i co? I żeby kapsla nawet nie znalazł. Ech. Jak to było? Detect.pl. No dobra, dzwonimy.
Dostałeś SMS-a.
No, jeszcze SMS-a dostałem. Ech. Halo? Dzień dobry, panie Mikołaju. Ja chciałem się zapytać, bo ja u pana kupiłem ten wykrywacz, ten MINELAB EQUINOX 800. No i co? I łażę tu już 2 godziny po tej plaży, zmarzłem jak pies, a tu nic, zero.
Jakie mam ustawienia? No, ustawiłem się pod wiatr, tak żeby mnie kapsle ani pieniądze nie wyczuwały i cały czas do przodu idę. I nic. Na razie nic. Cewka? No, cewkę mam przemarzniętą, ale idę dalej. No co mam robić? Szukam dalej, nie? A, cewka w wykrywaczu. Nie, no co, no cewka, znaczy w sensie to kółeczko takie, tak? To małe czy to duże? To małe czy to duże kółeczko? To duże. No i co z nim? Bliżej ziemi? No, trzymam bliżej ziemi i no, nie no, dalej nie ma sygnałów. Chociaż, moment. Nie no, teraz jakby coś zapiszczało, nie? Coś jakby zapiszczało, ale nie wiem, czy to mewa, albo mewa, albo jakiś taki sygnalik. Moment, zaraz zobaczę, czy to coś tu daje. Tylko muszę położyć wykrywacz, bo tu jedną ręką telefon, drugą wykrywacz. Zaraz zobaczymy. Gdzieś tu to było. O, jakieś dziadostwo jest. Co to tu? Co to jest? Coś jest tu napisane. Mikołaj Romanow II. 1917. Do kitu. Nie, jakąś starą łyżkę znalazłem, ale no już jakiś postęp jest, nie? Jaką mam czułość na wyświetlaczu? Znaczy ja nie wiem. Zaraz zobaczę. Ale jak na wyświetlaczu? Tu nic się nie pali. Aha, to jeszcze trzeba włączyć gdzieś. A gdzie to się włącza? Z boku. No z boku takie dwa guziczki są. Ten górny. No, coś tu pyrknęło. Idzie, idzie. O. A, kurde, to nie mógł pan mi tak od razu mówić? No, teraz to już kumam. Wystarczyło włączyć. No dobra, ale... No i co? No, teraz jakby... No teraz jakby coś jest. Dobra. Dobra, super. Bardzo panu dziękuję. Co bym bez pana zrobił. Dobra, moment. To dziękuję, do zobaczenia w sklepie, tak? Dziękuję, do widzenia.
O Jezus. Dobra. No zobaczymy. Może teraz lepiej pójdzie. Oj. Oj. No i co? Coś tu jest. Co tu jest? <laughs> No, teraz działa. Kurde. 2 godziny zmarnowałem, żebym to wiedział. Co tu mamy znowu? Jakiś dziado... O, cicho. No jest. <laughs> Kurde. Ja 2 godziny jak debil latałem. A tu hajsu. Kurde. Wszystko mi mówił o tym wykrywaczu, ale żeby włączyć, to nie. No ale dobra. Działa to działa. No dobra, moi drodzy. Zobaczę jeszcze. Kurde, tu wszędzie są sygnały. Co tu jest? <laughs> Złotóweczka. Bardzo dobrze. To już mam 4. Następny sygnał. Frytkownica. Frytkownica działa, chociaż nie do końca. Nie do końca, bo teraz nie ma nic. No i dalej nic. A to trzeba się jeszcze trochę nauczyć. No i znowu nic. Kurde, trzeba będzie do Zbycha zadzwonić. No jest. Tym razem kapselek. Ale dobra, wiadomo, o co chodzi. Po prostu przed wejściem na plażę wystarczy go włączyć. Wielka sztuka. No taki mądry to i ja jestem. No i co? I tyle z dzisiejszych moich poszukiwań. Niestety za dużo nie znalazłem. Kilka złotych. No, trochę śmieci. Kasę sobie zostawiam. Reszta jest niestety do kosza. Co tam? Trochę kapsli, jakaś stara łyżka. No i to tyle. Więcej się nie udało. Gdyby mi powiedzieli, że to jeszcze trzeba włączyć przed użyciem, to bym na pewno znalazł o wiele więcej.
Jak widzieliście na załączonym materiale z lekcji pierwszej obsługi Minelaba Equinox, to nie jest tak, że kupi się super wykrywacz w sklepie, wychodzi się na plażę i wszystko samo w ręce wpada. Nie. Trzeba poradzić się fachowca, trzeba posłuchać, co inni mówią, samemu poczytać instrukcję, pouczyć się. Także lekcja pierwsza była trudna. Zapraszam teraz na lekcję drugą. Jest godzina 6 rano, sobota. Wszyscy ludzie śpią, odpoczywają. Jest mróz, -1. A ja jak ostatni debil wyruszam na wyprawę. I powiem wam więcej. Bardzo się jeszcze z tego cieszę. A cieszę się dlatego, że spotkam się z moimi przyjaciółmi. Jedziemy na poszukiwania. No i zobaczymy, co z tego będzie. W związku z tym, że zostało mi jeszcze kawałek drogi, około 5 km, żeby się nie nudziło, opowiem jeszcze takiego starego suchara. Więc jechał sobie facet drogą, samochodem. Nagle poczuł, że coś tam mu bije w kole, więc zjechał na pobocze, zatrzymał się. No i zauważył, że w jednym kole odkręciły mu się wszystkie śrubki. Mówi, kurczę, no jak ja teraz dojadę? No nie pojadę, no biję to koło, cały czas tam tłuczę, no nie dojadę, nie da rady. No i stoi, głowi się, no ale że zatrzymał się koło domu wariatów, podszedł do niego jakiś wariat, patrzy się na niego, co mogę panu jakoś pomóc? Nie, panie, idź pan, dam sobie radę. Ale stoi, tak się głowi dalej, jeszcze raz podchodzi ten wariat, no panie, ale no, coś panu podpowiem. Dobra, niech pan mówi. No więc wie pan, jakby pan odkręcił z każdego pozostałego koła po jednej śrubce, no i do tego, w którym brakuje śrub, je przykręcił, to miałby pan w każdym kole po 3 śruby. Na pewno jest to niebezpieczne, ale do domu się da dojechać. Facet poskrobał się w głowę, mówi, no faktycznie, no powoli, w każdym kole będą po 3 śrubki, powoli mogę sobie jechać. No ale tak pomyślał, patrzy się na tego wariata, mówi, panie, no ale wie pan, no skąd u pana takie pomysły? Pan tutaj w domu wariatów. A wariat mówi, wie pan co, no zgadza się, no jestem wariatem, ale nie kretynem.
Taka krótka historia. Zbliżam się już do Pucka. Do zobaczenia na miejscu. No cóż, moi mili, ja jestem zwarty i gotowy. Warunki, jak widać, ekstremalne, także wchodzę za chwilę do wody. Do zobaczenia na pogotowiu. W tym momencie powinniście zobaczyć materiał z lekcji drugiej, ale pomyślałem sobie, że nie warto się powtarzać. Całą lekcję drugą zobaczycie na kanale Brodaty Zbir. Link do tego filmu zobaczycie tutaj u góry. Zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia tego materiału. A póki co żegnam się z Wami i do następnego odcinka. Hej! Sonia, ale to mój obiadek. Hej. Chyba nie powinnaś tego jeść, to chyba jest kanibalizm, co Sonia? Smakuje ci przynajmniej ten rosołek? No tyle się dowiedziałem. Człowiek po wykopkach chce sobie w spokoju zjeść obiad, a tu złodziejaszek podkrada. Tam masz swoje owoce, nasionka. To jeszcze rosołek musi być?